Witam was bardzo. Co to tutaj jest? Ojejku, jakiś robal, który mnie chciał chyba ugryźć. Dobra, w dzisiejszym odcineczku pokażę wam jak, znaczy nie jak, bo tam nic nie było, jakiś poradnik, tylko chcę wam pokazać, jak to się lało. Zaczęło się najpierw tak, zaczęło przez te tutaj uszczelki zaczęło się lać, kapać i musiałam podstawić wiadro, no to już było to w opisie, nie? Ale nie ten, nie? A po kilku minutach zaczęło już tutaj lać, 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 tutaj tak, wszędzie, wszędzie, tutaj, za ściankami, widzicie? I to tak, tak, i wszędzie już zaczynało kapać i wszędzie porozstawiałam wiadra, że naprawdę. Widzicie, słuchajcie. Prawie mój dom tak samo zalało. To była najtragiczniejsza ulewa w Kunowie. Oj, a tutaj właśnie zamknąłem to okno, bo na nagranie filmu otworzę to okno, to może robot wyleci jakiś latający. Ale tutaj powiem wam, że upały trwają. Jest bardzo gorąco. 32 stopnie. 32 stopnie dzisiaj. Wczoraj było 39, a po południu tak samo będzie. No i tak, no i gorąco w cholerę. Się chmurzy, będą burze. Pewnie, bo już tam na zachodzie się chmurzy. Więc no.